Witajcie kochani na kanale MiMeRuna na runie dnia 22 czerwca 2022 roku. Witam każdego Ciebie oddzielnie na dzisiaj. 14 runa Futharku, runa Pertro. No, kochani, dzisiaj mamy wykorzystać szansę, jaką będzie nam dane <laughs> otrzymać od losu, bo to jest karta losu, tak? Karmy. To nasze przeznaczenie, nie? Dzisiaj mogą być jakieś fajne niespodzianki, z których warto skorzystać, bo jak skorzystamy, zaryzykujemy, to może mogą przynieść one nam sukces. Możemy fajnie załatwić sprawę lub coś nowego pozyskać. Szkoda by było <clears throat> nie zaryzykować i nie skorzystać z tego, co daje i stawia przed nami los. Jeżeli zaryzykujemy, tak, to tutaj wyższe siły mają nad nami opiekę, tak, i nad tymi ryzykownymi działaniami, więc one będą miały pozytywny skutek, nie ma się tu czym przejmować, tak. To jakby runa, to jest, <laughs> energia tej runy jest właśnie takim symbolem podjęcia ryzyka, tak, jeżeli chcemy coś w życiu osiągnąć, ale mamy tą taką ochronę z góry, więc może być też, bo to jest bardzo pozytywna runa, może dzisiaj być jakaś szansa na dodatkowe pieniążki, kochanie, i faktycznie może warto dzisiaj puścić los, zagrać na loterii, bo energia tej runy o tym mówi, żeby gdzieś skorzystać i zagrać w gry liczbowe. Nie mówimy to może o jakichś dużych pieniążkach, ale kto wie, warto, bo energia jest bardzo dobra. Na pewno niespodzianki, tak jak powiedziałam, od losu, tak? Sprawy, które mogą pojawić się nagle, mogą to być różne sprawy. Może też właśnie takie, które będą wracały, sprawy niezakończone z przeszłości, tak? Które będzie trzeba dziś na tu i teraz rozwiązać. No ale no właściwie mogą one dotyczyć wszystkiego, nie? Ale pamiętajmy, że to jest runa szczęściarzy, tak? Także wykorzystać tą energię i te sprawy dokończyć. Na pewno nie ma się czym przejmować, bo jest ta ochrona z góry tutaj i siły wyższe będą nam towarzyszyły. Tu runa też mówi o tym, żeby zajrzeć dzisiaj głęboko w siebie, tak? Skupić się na swoich możliwościach, na darach, które mamy, których nie wykorzystujemy. Dzisiaj gdzieś tam będzie to nam bardziej przychodziło do głowy. Runa też mówi o tym, że dzisiejszy dzień, to każda chwila dzisiejszego dnia jest tą taką najważniejszą, więc warto każdy moment dzisiejszego dnia oglądać z różnej strony. I jakby runa też podpowiada, żeby Nawet jak jakieś sprawy się pojawią, to żeby nie podejść do nich tak schematycznie, tak jak zawsze, tylko żeby z każdej strony tę sprawę przeanalizować, pomyśleć i może popatrzeć właśnie trochę na te sprawy inaczej, tak? Nie schematycznie. Tutaj runa mówi, żeby odrzucić schematy, tak? Odrzucić schematy. Dla tych, co szukają pracy, też dzisiaj dobry dzień, szansa na pracę długoterminową. Szczęśliwe rozwiązanie wszelkich nieporozumień dzisiaj, słuchajcie, kochani. Naprawdę jest ta ochrona z góry. Jeżeli ktoś dzisiaj podpisuje jakieś umowy, to może warto przeczytać je trzykrotnie, żeby tam nie było jakichś niespodzianek. Ale pamiętajcie, żeby po prostu nie odruchowo, tylko od deski do deski konkretnie przeczytać, żeby nie było jakichś tam pułapek, ale jest szansa, że to wyłapiecie, tak, jeżeli nawet ktoś by tutaj stosował jakieś manipulacje. Na pewno wskazaniem tutaj od runy jest to, żeby unikać samotności dzisiaj, tak, zawierzyć losowi, tak, <laughs> właściwy moment do działania, także podejmujcie działania, tylko nie działajcie schematycznie, tak jak już mówiłam. No i można się spodziewać sukcesu, nawet tego sukcesu materialnego, tak. Uważnie oglądaj ten dzień z każdej strony, tak jak mówiłam, tak? Bo magiczny dzień, tak? Kuferek obfitości. Każda chwila jest tą najważniejszą dzisiaj, kochani. I zobaczymy, jaki aniołek. Bridget. Zachowaj ostrożność. Przyjrzyj się dokładnie tej sytuacji, zanim podejmiesz dalsze kroki. Widzisz? Zwróć uwagę. Zwróć uwagę i nie postępuj tak samo. Jak już taka sytuacja podobna była, spróbuj przeanalizować i z innej strony spojrzeć na tą sytuację. A przyniesie może pozytywne, lepsze dla Ciebie rozwiązanie. Kochani, dziękuję, że jesteście. Poproszę o łapki, o subskrypcję. Wszystkiego dobrego. Zapraszam jutro <laughs> na runę dnia. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.